Dzień dobry. Chciałem tak szybciutko <clears throat> pokazać, <clears throat> jakie jest podejście kurczaków do spożywania naturalnych tłuszczów zwierzęcych, w tym wypadku akurat łoju baraniego. Jak możecie zauważyć, przy porcjowaniu tuszy, po schłodzeniu, zawsze tam się tego odkraja, wyrzuca. Oczywiście wyrzuca w przenośni, dlatego że po prostu te właśnie te, te tłuszcz, to co mi tam nie pasuje do gara, jest zbyt dużej ilości, jest odrzynane i po prostu trafia do, do kur. Zawsze, za każdym razem. No jest to takie wspomożenie diety kurczaków. One sobie, bardzo ich to cieszy, jak widać. To są te starsze kurczaki nasze. Kury nie są wegetarianami i one każdy tłuszcz chętnie przyjmą, jak widzimy. W kupnych paszach jest to natłuszczanie właśnie tam olejami sojowymi lub po prostu marketowymi, czy tam jakimś smalcem z, od, z odrzutu, z odpadu, w zależności kto co jaki tam ma, yy, jaki lepszy, lepszy, lepszy dostęp do jakiego źródła. My tutaj posiłkujemy się tylko i wyłącznie naturalnym tłuszczem właśnie w takiej postaci. I to jest właśnie też poniekąd utylizacja. No pies dostaje kostki, ee, kotki też tam coś dostają, kury dostają flaczki, a kurczaczki akurat, że mamy dwa takie małe statka tych małych kurczaczków, no to mamy podzielone zawsze tam te takie, sam taki delikatniejszy ten szmalczyk odkładam i one sobie dostają. No już któryś raz zresztą w ciągu swojego życia się załapały. No jest to bardzo fajne urozmaicenie diety dla nich, tak? One się z tego cieszą, że to człowiek sprawił. Albo chce, żeby ludzie myśleli, że kury są wegetariankami, a kompletnie nie są. No przecież jedzą robaki i, i, i różne inne rzeczy, co tam znajdą, myszy, nie myszy. I tak samo jeżeli kura padnie, no to też zostaje po prostu zjedzona najczęściej. I dobrze jak kura zdąży zdechnąć, a nie zaczyna być jedzona na żywca. To jest taka <laughs> mniej, mniej kolorowa strona kur. Ale takie jest życie niestety. Kury zjadają siebie nawzajem. Są kanibalami. No nie na darmo dostają środki na, na, na kanibalizm, aby się po prostu nie jadły, nie zjadały nawzajem, nie podgryzały. Bo jak kury zobaczą krew u innej kury, no to zdrowego osobnika zamęczą. U nas to nie występuje, ale po prostu kury, które są starsze, które chorują, kury, kury zauważywszy kurę, która już jest słaba, zaczynają ją podskubywać. Także szczęściem kury jest, jak zdąży zdechnąć, zanim zacznie być podskubywana, bo niestety kury mają wredny charakter, są pazerne i się boją, że im ucieknie to, co najlepsze. Ciepłe, świeże flaczki. I niestety zjadają od dołu swoje koleżanki, tak jak, tak jak lew antylopę. Najbardziej preferuje ciepłą wątrobę z żywej ofiary. Dlatego również zjadane są najczęściej zaczynając od jamy brzusznej. I po kolei wyżerane są wszystkie wnętrzności. Eee, no po prostu jest w stanie każdy organizm żyć bez jelit, wątroby, nerek i tak dalej. Jakiś czas. Dopóki serce bije, dopóki pompuje krew, dopóki płuca dostarczają tlen, te organy są po prostu zjadane na samym końcu. I drapieżniki delektują się świeżością serwowanych podrobów. <laughs> Pusta miseczka. Ty no nie za pazerna jesteś? No takie tam. Jak to można, kurczę, z kurczaków dojść do, do lwów, nie? No nie zapominajmy jednak, że kury są potomkami dinozaurów, więc... <laughs> No też muszą się troszeczkę wykazać. I co wy macie do tej miski? Kolor wam nie odpowiada, czy jak? Coś tam może jeszcze narzuci. No także tak, taka mała dygresja. Także kurczaki sobie rosną, zeżerają z zadowoleniem, oprócz tam paszy w paśniku, właśnie naturalne tłuszcze.
I, i to w zasadzie tyle. <coughs> Zawsze dobrze jest właśnie kurom, jeżeli mamy możliwość takie, nie tylko kotom, psom, ale właśnie też kurom jakieś resztki, resztki, resztki po mięsie. Nie tylko właśnie tam obierki, jabłka, pomidory, ale właśnie też jakieś tam mięsne kawałeczki też chętnie kuraki przyjmą i będą się cieszyć. Także tak. Pozdrawiam serdecznie, cześć.